Powracanie do poprzedniego filmiku, słuchajcie. Eee, za tysiąc pięćset chcemy zobaczyć, jakie są warunki w, tej, w tym domku, więc e, idziemy. E, miejscówka no fajna jest, spokojna, z pięknym widokiem, tysiąc pięćset za dobę. Ja wam wstawię numer część, bo ja nie mam po prostu czasu na montowanie, więc e, wam pokażę, gdzie on tam poszedł. A, tam. No i tak to wygląda. Od, przybliżymy, oddalimy. Ok. No jest, jakiś tam stołeczek jest. Ochrona jest.
If our pressure of water is strong, so you can throw away.
O kurde.
Andrzej, chodź zobaczysz.
No.
Dwa łóżka i tu masz na ekstra.
Nie, no to powiem ci, za te pieniądze się opłaca, bo tu dużo ludzi wejdzie.
Hello, sir. Good noon.
Good afternoon.
Zobacz ten, łazienkę i prysznic.
O tak. O, jest big room.
Mają, mają, mają podgrzewacz wody, ale nie działa, nie?
A tutaj się o zimną trzeba martwić. Nie, no powiem wam, że... So it's one thousand five hundred per room.
No, three thousand five hundred this one.
three thousand.
Yeah, because this is the bigger one.
A zmienia post.
one thousand five hundred is down there.
Can you show the, the other room? Okay.
Sure.
Więc no jest tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć luda wejdzie za trzy klocki, słuchajcie, dziesięć luda za trzy klocki wejdzie.
trzy tysiące za... Teraz pani pokażę za tysiąc pięćset.
Za tysiąc pięćset pokażę. Dobrze, idziemy, zobaczymy. Kapcioszki tam mam. Także dziesięć, ty, no to wychodzi po trzy klocki, po trzysta peso, słuchajcie, jak na imprezę, nie?
A, dobra, co?
To na imprezę, okej. No, idziemy zaraz, zobaczymy inny domek. Słuchajcie, spokój, imprezka, rozumiecie, balety, panie, te kokoski i tak dalej. No, <laughs> idziemy dalej. Miejscowa fajna. Yy, cena jeśli na tyle osób, nawet spoko. A zobaczymy za półtora klocka, yy, co, co to będzie. Też o, w tym miejscóweczka. Jak coś fajnego, romantycznego, to ja łykam na czternastego lutego.
I have. That's one. Uh, Ambasada.
Ambasada King wsi. For ambassador, please one room.
You can be careful of the rain.
Idziemy, zobaczymy za półtora klocka.
Dobra. Okej.
This one is temporary, no shower.
No shower.
I know. Uh, you just only deeper.
A.
Nie, nie.
Yeah. Because we need to change the shower.
Duży jest ten, na dole, zobacz.
Mm, no łóżko, no powiem ci, jeba, ten, jebadełko. <laughs> No nawet spoko.
Because of the rain <laughs> with the.
O, it's nice.
Prysznic duży, ale pani mówi, że nie działa. Ten trzeba się z polewaczki z, z wiadrem.
Te, to trzy lata w Azji, człowieku, nie jest takiej, nie z takiego gącka prysznic brałem. <laughs> Ale no co, klima jest, półtora, no.
Klima, tak, aircon jest. Import?
Mm, nice, big, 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 big.
Mm-hmm.
It's like second room, yeah?
Yeah.
Yeah, put mattress.
<laughs>
<laughs> O, pani fajna, miła. No. Także macie tu air condition. Słuchajcie, meble z prawdziwego drzewa, nie Ikea. I to jest najważniejsze.
Yeah, we just put this one to make it strong compared to the plastic one.
Yeah. Oh, strong. But uh, what about bed? It's very strong as well?
Yeah, yeah, strong.
For wedding?
This is also wood.
Yes, for wedding night?
Huh?
No, bro, no, no Brook, if
For...
No broken, no
we, we doing
No
broken.
bunga
broken.
Strong.
bunga?
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Także, no, yeah, dzigi dzigi. Nie trzeszczy?
No shaky shaky.
No, dzigi dzigi.
No jiggy jiggy, no.
No, dzigi dzigi.
Yeah.
No, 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 dzigi. Nie trzeszczy. No, także, no co, nie, no cenowo, powiem ci, nie jest tak źle, ale jakby coś, łódka jest, trzeba się ewakuować.
Dobra cena.
Dobra cena. Oh, it's good price, really, for nice place.
Wow, thank you.
Yeah.
Thank you. Pokaż, jak, jak kraty zardzewiały od soli.
Tak, tak, tu rdza, słuchajcie, jak przyjeżdżacie do Azji ogólnie,
So I will I will search your YouTube channel, Ambassador King
jest, King wsi.
Doing
King Shi. Ah, yeah, yeah, I will try to Photoshop your your hat.
Yeah.
guapo face.
<laughs>
Yeah, your guapo guapo face.
Yeah.
Moment, sir.
Okay.
Moment.
<laughs>
Okay. Thank you.
Okay, thank you.
Thank you.
Więc no co?
Thanks for the visit.
Yeah, it's nice place. Widzę, że po prostu no to potrzebuje troszeczkę e, jakiegoś tam e, no kreatywności, ale wszystko idzie w dobrym kierunku, bo widzę, że tam już coś remontują. Thank you so much, salamat.
You're welcome. Thank you too. Bye
No. Półtora tysiąca peso, moi kochani. Nie przeliczę wam na złotówki, bo nie miałem do czynienia kupę ładnych lat ze złotówkami, ale na funta to jest tysiąc peso, jest piętnaście funtów, e, jakieś dwadzieścia jeden funtów, dwadzieścia funtów za dobę. No słuchajcie, ja w Anglii za pokój, e, można powiedzieć, w gorszych warunkach płaciłem trzydzieści funtów za, za dobę, więc e, no je, jest inna cena, ale fajna miejscóweczka. Dobra, także to jest e, odpowiednik, druga część. Strasznie piździ, więc no nie będę tutaj za dużo nagrywał, ale fajnie. Pozdrawiam serdecznie. Andrzej i co dalej? Ha! Łóżko mocne, może by wypróbował. Ja... <laughs> Trzymajcie się.